Czy to jest ekspres dla najbardziej wymagających? Koło mnie stoi nowa Jura J10, która ma tyle możliwości, że głowa mała. Dziś chciałbym Wam je wszystkie zaprezentować. Zapraszam do oglądania. J10 to jest faktycznie ekspres, który ma tyle możliwości, że finalnie jest w stanie zrobić 42 różne specjały kawowe. Poza klasycznymi kawami mlecznymi oraz czarnymi jest wyposażony w dostawkę do syropów w technologię Sweet Foam. Technologia Sweet Foam pozwala nam każdą kawę mleczną zrobić w ten sposób, że Jura od razu wymiesza syrop ze spienianym mlekiem. W bardzo prosty sposób możemy to włączyć na naszym ekranie dotykowym. Tutaj od razu nadmienię. Całym sprzętem steruję właśnie z ekranu dotykowego. I w momencie, kiedy włączymy tą opcję, wszystkie kawy mleczne będą pienione razem z tą dostawką do syropów. Ekspres z tą dostawką już przychodzi w zestawie. Jak widzicie, w ogóle z tego menu, jak je rozsuniemy, mamy kilka różnych opcji. Może właśnie od tego zacznijmy. Jest opcja Sweet Foam, prawda? Jak w każdej Jurze mamy możliwość robienia kawy z kawy już wcześniej zmielonej. Wsyp do niej jest tutaj z tyłu ekspresu. Możemy, jeśli nie robimy kawy mlecznej, robić dwie kawy, czyli dwie kawy czarne. Wtedy na przykład mamy espresso, kawa, prawda? Kawę z dodatkowym szotem espresso. To jest również opcja do kaw mlecznych, czyli w tym momencie cappuccino nam zrobi na podwójnym espresso. I dalej oczywiście mamy opcję Sweet Foam oraz kawę na zimno. Są to kawy, umówmy się, głównie czarne. Również jesteśmy w stanie zrobić w ten sposób kawę mleczną, natomiast mleko spienione zawsze będzie trochę podgrzane. Już na tym etapie mamy bardzo szeroką selekcję specjałów kawowych. Ekspres dodatkowo wyposażony jest w system zmiany pienionego mleka. W tym ustawieniu, jak jest tu włączony, mamy pienienie mleka, czyli klasyczną piankę mleczną, ale możemy przekręcić ten mechanizm i w tym momencie ekspres jedynie podgrzewa mleko bez spieniania go. To jest super rozwiązanie, jeśli chcemy zrobić kakao, gorącą czekoladę. Dzieci na pewno będą ogromnymi fanami. Do naszej dyspozycji jest ekran dotykowy. Jak widzicie, ja tu mam ustawione cztery kolejne ekrany, tak żeby te różne specjały kawowe pomieścić. Widzicie, jest gorąca woda, woda na zieloną herbatę, espresso doppio, to wszystko jest dla nas dostępne. Rozsuwając pasek od dołu, wchodzimy w opcje serwisowe oraz ustawienia ekspresu. Krótko o budowie ekspresu, popatrzmy od góry. Tutaj mamy wsyp do kawy.
Wsyp kawy zmielonej oraz pokrętło do kontroli intensywności aromatu. Z lewej strony znajdziemy zbiornik na wodę, tutaj możecie zauważyć już zamontowany filtr oraz podłączenie Wi-Fi Connect. Takie podłączenie jest w zestawie od razu z ekspresem. Od frontu znajdziemy dwie wylewki, tą do kaw mlecznych oraz tą do kaw czarnych. Ekspres jest w stanie zrobić jedną kawę mleczną bądź dwie kawy czarne naraz. Warto też wspomnieć o tym, że wyposażony jest w technologię Coffee Eye. Dzięki niej ekspres wie dokładnie, którą kawę chcemy zrobić, bo optycznie widzi, gdzie położyliśmy filiżankę. Ekspres, tak jak wszystkie z segmentu premium w Jurze, ma regulowaną jednostkę zaparzającą od 5 do 16 gramów kawy. Jednostka jest samoczyszcząca i nie potrzebujemy jej wymontować, żeby ją przeczyścić. Wystarczy, że użyjemy specjalnego programu w ekspresie. Podstawowa chemia do czyszczenia zarówno ekspresu, jak i systemu mlecznego oraz pierwszy filtr przychodzi od razu w zestawie. Jura J10 to faktycznie ekspres dla najbardziej wymagających. Poza podstawowymi specjałami kawowymi, czarnymi oraz mlecznymi, jest w stanie zrobić nam kawę w stylu cold brew oraz może zrobić nam piankę mleczną od razu z syropem. Z tego miejsca zapraszam, żebyście wpadli do naszych salonów i sami ten ekspres przetestowali i spróbowali z niego kawy, bo jest przepyszna. Ja już Wam za ten materiał dziękuję. W razie pytań jest dla Was sekcja komentarzy, telefon do nas bądź czat na naszej stronie. Do zobaczenia w następnym materiale. A to nie wszystko. Ma regulowaną wyśmienite. <laughs> Dobra.